Witam, Jacek Oskiera. W poprzednim wideo obiecałem Ci, że pokażę, jak w AIOP w kolejce maili tworzyć pola globalne. A więc do dzieła. Po zalogowaniu do Twojego panelu AIOP wchodzimy jak zwykle w autoresponder, żeby wybrać swoją kampanię, którą będziemy edytować. Tutaj, jak wiesz, mamy taką utworzoną kampanię testową, w związku z tym ja ją teraz otworzę, a więc klikamy Go. Kampania jest aktywna w tym momencie, ta testowa. I żeby teraz utworzyć pole globalne, wchodzimy w Prospect. I tutaj w tą zakładkę Variables. OK. I tu jesteśmy już w miejscu, gdzie tworzymy właśnie pola globalne. Co to w ogóle jest takiego, to pole globalne? Otóż pola globalne pozwalają nam zautomatyzować edycję wielu maili jednocześnie i szczególnie jest to przydatne w momencie, kiedy tworzymy kolejkę maili nie tylko dla siebie, ale mamy grupę, powiedzmy, handlowców, współpracowników, partnerów w naszej strukturze i tworzymy dla nich kolejkę maili i tam wtedy, żeby nie trzeba było, żeby każdy z nich nie musiał po kolei wchodzić w każdego maila i edytować na przykład swojego linku referencyjnego, swojego podpisu, imienia i nazwiska i tego typu jakieś właśnie przekierowania, które mają być indywidualnie właśnie na niego, to temu służą pola globalne, że wpisuje się pewną formułę i ta formuła podmienia na to właśnie, co chcemy tutaj w tym polu, no te znaki, wyrazy czy jakieś linki. I teraz, żeby to pokazać, zróbmy jeden taki przykładowy, jedno przykładowe pole globalne. Więc w tym momencie, powiedzmy, zrobimy pole globalne, aby podpis w każdym mailu pojawiał się w sposób automatyczny. Więc tutaj wpiszę imię i nazwisko i to ta predefiniowana wartość, a więc ta, która ma się pokazać, ma być, powiedzmy, moje imię i nazwisko. I robię add i w tym momencie to pole globalne jest dodane. I teraz co to oznacza? Że jeśli ja w treści maila, powiedzmy na koniec, wpiszę już tam pozdrawiam i normalnie bym napisał Jacek Oskiera, to w tym momencie piszę pozdrawiam i pod spodem właśnie wpisuję takie pole globalne. I teraz system w mailu automatycznie w wiadomości podmieni to pole globalne na moje imię i nazwisko. I teraz jeśli coś takiego jest właśnie stworzone dla całej grupy partnerów i każdy wtedy u siebie, wystarczy, że raz stworzy takie pole globalne, gdzie tutaj wpiszę wtedy pre, podkreśnik imię i nazwisko i tutaj wpiszę swoje własne imię i nazwisko i doda takie pole globalne u siebie do danej kampanii mailowej, to w jego mailach będzie podmieniało właśnie na jego imię i nazwisko. I tak samo to działa z linkami. <clears throat> Więc tak to wygląda. Utworzyliśmy sobie pole globalne i teraz jak wrócimy do autorespondera, żeby Ci pokazać właśnie, jak to działa, robimy edit. Mamy tutaj pierwszą wiadomość, wybieramy ją do edycji. OK. I tu mamy jakąś wiadomość do edycji i normalnie tutaj właśnie było, powiedzmy tak, pozdrawiam Jacek. I teraz wpiszę tutaj to pole globalne, a więc ono tak wygląda. Imię i nazwisko, nawias kwadratowy. I zrobię update message. I w tym momencie w tej wiadomości już to pole globalne jest ustawione. Jeśli <clears throat> dałbym Tobie numer do tej kampanii, żebyś mógł też z tej kolejki maili korzystać i też byś miał to pole globalne, które byś utworzył sobie wtedy do tej kampanii ze swoim imieniem i nazwiskiem, to automatycznie w tych mailach pojawi się Twoje właśnie imię i nazwisko. Zróbmy teraz test tej wiadomości, czy wszystko jest ok. A więc wchodzimy tutaj w test autorespondera, wybieramy tą pierwszą wiadomość, gdzie zrobiliśmy sobie to pole globalne i zróbmy wyślij testową wiadomość. OK, wiadomość testowa została wysłana. Jak widać, mam ją już tutaj na skrzynce i zobacz, pozdrawiam i tu mamy Jacek Oskiera. A więc automatycznie autoresponder zamienił pole globalne na moje imię i nazwisko. Tak to działa. Jak widzisz, bardzo prosto można to zrobić, a jest to bardzo przydatna rzecz. Pozdrawiam, Jacek Oskiera.